To jest Radio Dobrego Przekazu.
Zapraszamy na audycje tematyczne.
Przyroda, prawo i trochę muzyki.
Historia, polityka. Zapraszamy do słuchania.
Witam wszystkich ponownie w kolejną wakacyjną środę. Dziś jest dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzisiejszy dzień jest już dwieście trzydziestym trzecim dniem roku, a do jego końca pozostało sto trzydzieści trzy dni. Osoba urodzona dwudziestego sierpnia charakteryzuje się towarzyskością, która jest tak powszechnie znana, że pozwala mu bez większego wysiłku zjednywać sobie ludzi. Na co dzień udowadnia, jak bardzo jest wartościowym człowiekiem o dużej dawce praktycyzmu. Wszystkim urodzonym tego dnia życzę, abyście trwale uczyli się życia, albowiem kto przestaje się uczyć, pozostaje stary bez względu na to, ile ma lat. A co tam na górze? Słońce wzeszło dziś najwcześniej oczywiście w Suwałkach o godzinie piątej szesnaście, a zajdzie najpóźniej oczywiście w Świnoujściu o godzinie dwudziestej dwadzieścia jeden. Dzisiejszy dzień będzie więc trwał średnio czternaście godzin i dwadzieścia dwie minuty i będzie krótszy od najdłuższego dnia w roku już o dwie godziny i dwadzieścia pięć minut. Dziś imieniny obchodzą między innymi Bernard, Filibert, Hieronim, Lucjusz, Maria Paweł i Sieciech. Wszystkiego najlepszego dla Was. A z szanownymi słuchaczami, jak zwykle niezwykle serdecznie wita się prowadzący dzisiejsze wydanie Infodzień Radio Dobrego Przekazu na kanale dwudziesta pięćdziesiąt, wasz Sławek Trojanowski. I jednocześnie przypominamy wszystkim, iż dziś obchodzimy dwa nietypowe święta. Pierwsza to Dzień Wyznawania Miłości. Dziś jest okazja do powiedzenia bliskim osobom kocham cię, chociaż doradzamy, aby nie używać tego słowa tylko właśnie dzisiaj. Ale dzisiaj również obchodzimy święto naszego mało ulubionego owada, albowiem dziś jest Światowy Dzień Komara. W zerwanej kartce z kalendarza możemy przeczytać: jeżeli myślicie Państwo, iż czasy socjalistyczne to tylko stagnacja, to jesteście w błędzie. Jest bowiem rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, dokładnie sześćdziesiąt dwa lata temu w Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie uruchomiono pierwszy polski laser. Pamiętacie Państwo kultowy tekst Janusza Gajosa, a ja jestem z archiwum X? Fuks, czyli polska komedia sensacyjna w reżyserii Macieja Dudkiewicza, ma już dwadzieścia sześć lat. Jej premiera miała bowiem miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Elementy amerykańskiej tarczy antyrakietowej w Polsce obchodzą już siedemnaście lat. To bowiem w dwa tysiące ósmym roku ówczesna sekretarz stanu Condoleezza Rice i ówczesny oraz obecny minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski podpisali umowę w sprawie lokalizacji w Polsce elementów amerykańskiej tarczy antyrakietowej. No cóż można byłoby powiedzieć, czasy się zmieniają, a Radosław Sikorski ciągle w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. A my, zanim przejdziemy do omówienia dziś wyjątkowo tylko informacji z kraju, to przypomnijmy pewien ciąg politycznych wydarzeń związanych niestety z wojną na Ukrainie. Zakończę wojnę na Ukrainie w ciągu dwudziestu czterech godzin, jak zostanę prezydentem. Daję Rosji pięćdziesiąt dni na zawarcie zawieszenia broni. Stawiam ultimatum dziesięć dni. To wiele obietnic, jakie w sprawie agresji Rosji na Ukrainę i toczącej się tam wojnie wypowiedział prezydent U S A Donald Trump. W piątek, piętnastego sierpnia na Alasce odbył się szczyt Trump-Putin. Jak wynika z informacji przekazanych przez prezydenta U S A, nie doszło na nim do porozumienia w najważniejszej kwestii, czyli oczekiwanego i spodziewanego zawieszenia broni. Jak wskazują komentatorzy, Putin przyleciał na Alaskę bronić swoich żądań, a do nich między innymi należą uzyskanie zdobyczy terytorialnych na terenach Ukrainy oraz zablokowanie wejścia tego państwa w struktury europejskie. O ile jednak większość komentatorów wskazywała, iż trudno liczyć się z jakimiś konkretnymi rozwiązaniami, to jednak sposób traktowania prezydenta Rosji z honorami wzbudził olbrzymi niesmak. Szczególnie przygnębiające zdjęcie, jakie obiegło świat, to zdjęcie żołnierzy amerykańskich rozkładających czerwony dywan przed przywódcą państwa agresora. Oczywiście wyniki tych spotkań i rozmów zostały zaprezentowane prezydentowi Ukrainy Zełenskiemu, który został na poniedziałek zaproszony do Białego Domu na rozmowy właśnie z prezydentem U S A. Zanim jednak doszło do tego spotkania, okazało się, że prezydentowi Ukrainy w delegacji do U S A będą towarzyszyć prezydent Francji Emmanuel Macron, premier Włoch Giorgia Meloni, kanclerz Niemiec Friedrich Merz, premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer, szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, sekretarz generalny NATO Mark Rutte oraz prezydent Finlandii Aleksander Stubb. Osoby te działają w ramach tak zwanej Koalicji Chętnych. W jej szeregach znajduje się również Polska. Jeszcze w niedzielę zarówno rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Paweł Wroński, jak i rzecznik prezydenta Karola Nawrockiego Rafał Leśkiewicz zapewniali, że to tylko kwestia uzgodnień, kto będzie nas reprezentował. Niestety, ani prezydent, ani premier ostatecznie nie znaleźli się w składzie delegacji szefów państw oraz organizacji. Dlaczego? Zarówno jedna, jak i druga kancelaria przerzuca się odpowiedzialnością. Dodatkowo kancelaria prezydenta Nawrockiego wskazuje, iż ten ma się spotkać z prezydentem Trumpem trzeciego września, w związku z czym musi się on przygotować do tej wizyty.
Efektem tego jest jednak, iż Polska nie jest przy stole związanym z najważniejszymi wydarzeniami dotyczącymi naszego najbliższego sąsiada oraz już całkiem realnego zagrożenia naszego bezpieczeństwa. Można by rzec, kto nie jest przy stole, może skończyć niestety jako przystawka i oby tylko. Planowana rozmowa Trump-Nawrocki będzie miała już bowiem miejsce po zakończeniu wstępnej serii negocjacji, być może tych negocjacji trójstronnych. U S A, Rosja, Ukraina. Gdzie wtedy będziemy? Przypomnijmy, iż to Polska przyjęła na siebie pierwszy i największy ciężar pomocy uchodźcom, a zryw Polaków był godny naśladowania, podobnie jak nasze zaangażowanie po stronie napadniętej Ukrainy. Jak zauważa komentator i były dyplomata Witold Jurasz, nie było jednak żadnej wojny o krzesła, tak jak pamiętna wojna w dwa tysiące ósmym roku, a polscy politycy po prostu nie zostali zaproszeni. Z jednej strony wskazuje on na osobę prezydenta Karola Nawrockiego, który w wypowiedziach o Brukseli czy Berlinie, nawet jak miał rację, to jednak przyjął bardzo mocno kontrowersyjny styl, zaś w sprawie Ukrainy deklarował swój brak poparcia do akcesji tego państwa w NATO. Ponadto jego legendarne kontakty z prezydentem Trumpem mogą być jednak mocno przereklamowane. Po drugiej stronie wskazuje on na osobę Donalda Tuska, który sugerował przecież, iż Donald Trump jest rosyjskim agentem. Natomiast w relacjach z innymi przywódcami, wbrew obiegowej opinii, zdaniem Witolda Jurasza, nie jest on aż tak skuteczny, jak stara się go pokazać jego obóz polityczny. Oraz dodatkowo przewrót robiony najprawdopodobniej pod kandydata Rafała Trzaskowskiego, zdającego Ukrainie wszystko, nadającego Ukrainie nic, też nie jest profesjonalny. Redaktor Jurasz na zakończenie nazywa brak Polski kompromitacją, która jest właśnie przykrywana przez zabiegi P R-owe przez przedstawicieli obu kancelarii. A my wracamy do kraju. Na dwudziestego siódmego sierpnia prezydent Karol Nawrocki zwołał Radę Gabinetową. W jej trakcie mają zostać omówione kwestie związane ze stanem finansów publicznych oraz kwestie ustrojowo-rozwojowe, w tym kwestie projektów ustaw skierowanych do Sejmu przez prezydenta. Przypomnijmy, iż są to ustawy dotyczące między innymi wprowadzenia zerowego podatku P I T dla rodzin posiadających więcej niż dwoje dzieci oraz szereg rozwiązań mających na celu ochronę polskiego rolnictwa, w tym między innymi zakaz sprzedaży polskiej ziemi oraz powstrzymanie napływu produktów rolnych z Ukrainy. Według opinii pierwsze rozwiązanie zamiast pomóc mniej zamożnym rodzino, rodzicom, da dodatkowe dochody rodzinom już zamożnych.
Zamiast bloku węglowego w Ostrołęce prawie miliard strat po zaspokojeniu roszczeń głównego wykonawcy. Zakończyła się kontrola Najwyższej Izby Kontroli, która wykazała, iż działania ówczesnego zarządu spółki Elektrownia Ostrołęka były nielegalne i niegospodarne, co skutkowało powstaniem właśnie takich strat. Prezes Najwyższej Izby Kontroli zapowiedział skierowanie zawiadomienia do prokuratury przeciwko członkom zarządu. I pozostając w bajce, w bańce energetycznej. Miks energetyczny to sprawa ważna dla Polski. Niestety w przestrzeni publicznej ścierają się dwie głównie skrajne opinie. Pierwsza to teoria o polskim złocie, czyli węglu kamiennym i jego złożach podobno mogących wystarczyć na kolejne kilkaset lat. Druga to całkowite odejście od węgla i zastąpienie energii wytwarzanej właśnie z niego energią wytwarzaną z O Z E, czyli odnawialnych źródeł energii. A co my możemy Wam dziś powiedzieć? W zeszłym tygodniu media obiegła informacja o postulatach górników z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, którzy żądają od rządu ratowania spółki. A przypomnijmy, że strata spółki za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wynosić ma siedem i trzy dziesiąte miliarda. W przypadku braku działań rządu oczywiście padają zawoalowane groźby płonących ulic. Jak wynika z danych przedstawionych przez Jakuba Wiecha, dziennikarza piszącego między innymi o energetyce, średnia pensja brutto w górnictwie wynosiła według G U S trzynaście tysięcy dwieście dwadzieścia trzy złote. Dla porównania w sektorze przedsiębiorstw średnie wynagrodzenie brutto wynosiło w tym okresie tylko osiem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych. Według informacji podanych przez wymienionego dziennikarza rzeczywisty koszt produkcji prądu z węgla kamiennego w Polsce jest już droższy niż koszt produkcji z O Z E. Obliczenia wskazują, iż za prąd ze źródeł odnawialnych płacimy do trzystu czterdziestu złotych za megawattogodzinę, natomiast za prąd z węgla siedemset czterdzieści złotych za megawattogodzinę. Pierwsze pytanie, czy Polskę stać w chwili obecnej na całkowite odejście od węgla już w tej chwili, zwłaszcza iż szacuje się, iż niektóre kopalnie mogą być lub po prostu już są rentowne. Pytanie drugie, komu zależy na jak najdłuższym utrzymywaniu obecnego status quo? Oświadczam, iż to ja zamieściłem w mediach społecznościowych kanału Zero grafikę o charakterze politycznym przedstawiającą liderów Europy. Nigdy nie powinna się ona u nas pojawić. Grafika ta została wygenerowana przez sztuczną inteligencję. Mikołaj, dział social media. Takie oświadczenie pojawiło się na oficjalnym ka- profilu kanału Zero w związku z dystrybucją na nim zdjęcia wygenerowanego przez sztuczną inteligencję przedstawiającego grupę przywódców państw Unii Europejskiej siedzących na krzesełkach przed gabinetem Donalda Trumpa w roli petentów.
Zdjęcie to podało wiele osób związanych między innymi ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości oraz ze środowiskami prawicowymi jako dowód na słabość elit europejskich. Oczywiście odbiorcy od razu zwrócili uwagę, iż prezydent Macron ma trzy nogi, co jednak nie przeszkodziło zdjęciu funkcjonować w obiegu polskiej sceny politycznej. Tak więc widzicie, mili Państwo, dezinformacja rozwija się i nie ma granic. Wykorzystanie jej jest groźną bronią, a jej ofiarą może paść każdy. No to jedziemy ze świata sportu. Na początek chcemy przypomnieć, że nasze wiadomości sportowe tutaj w Radiu Dobrego Przekazu skupiają się na osiągnięciach sportowców z niepełnosprawnościami. Właśnie w tym radiu, odmiennie od innych mediów, przybliżamy Wam ich sukcesy, ich walkę oraz pasję, z jaką to robią. W dniach trzydziestego lipca do trzeciego sierpnia odbyły się w Astanie międzynarodowe zawody w tenisie stołowym I T T F World Para Challenger. Polska reprezentacja zakończyła rywalizację w stolicy Kazachstanu z dorobkiem dziesięciu krążków. Kadra Polski tym samym zalicza kolejny sprawdzian przed najważniejszą w tym roku imprezą, jaką będą Mistrzostwa Europy w szwedzkim Helsingborgu. Pełny dystans zawodów Ironmana zalicza się do najtrudniejszych wyzwań na świecie. To dwieście dwadzieścia sześć kilometrów nieprzerwanego wysiłku, czyli trzy i osiem dziesiątych kilometrów pływania, sto osiemdziesiąt kilometrów jazdy na rowerze oraz ponad czterdzieści dwa kilometry biegu maratońskiego. Taki właśnie dystans ukończył Piotr Gołębiewski, niepełnosprawny sportowiec po amputacji prawej nogi. W ukończeniu wyzwania nie przeszkodziły mu intensywne opady deszczu oraz prawie zerowa widoczność na trasie. Ekstremalny wyczyn i uzyskany rezultat dał zawodnikowi czterdzieste ósme miejsce w stawce stu trzydziestu trzech startujących zawodników. Radio Dobrego Przekazu trzyma kciuki za start w Igrzyskach Paraolimpijskich w Los Angeles w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. A na kolejny tydzień kolejna motywacja dla Was. Nie jesteście odpowiedzialni za to, jakie macie do dyspozycji możliwości, ale jesteście moralnie zobowiązani, aby wykorzystać maksymalnie te, które posiadacie. Pamiętajcie, iż dobrych ludzi jest zawsze więcej, tylko rzadko są zorganizowani. A ja, żegnając się już z Państwem w imieniu swoim i całego zespołu, zapraszam na kolejne info dnia w Radiu Dobrego Przekazu. Niech moc dobra będzie z Wami.
Kiedy w sercu masz światło, gdy w oczach płonie blask, idź przez życie z uśmiechem, niech dobro będzie w nas. Dobro zawsze popłaca, Popłaca, to nie jest tylko Tylko fraza. Każdy gest, każdy gest, każda myśl, każda myśl zmienią świat. Uwierz mi, warto być, uwierz mi, dobrym człowiekiem. Niech to będzie nasz cel. Wspólnie zbudujemy lepszy dzień, lepszy dzień, bo dobro zawsze popłaca. Kiedy ktoś upada, podaj mu swoją dłoń. Niech nadzieja w sercach rośnie, wspólnie pokonamy zło. Dobro zawsze popłaca. To nie jest tylko fraza. Każdy gest, każdy gest, każda myśl, każda myśl zmienią świat. Uwierz mi, warto być, uwierz mi, dobrym człowiekiem. Niech to będzie nasz cel. Wspólnie zbudujemy lepszy dzień, lepszy dzień, bo dobro zawsze popłaca. Więc niech płynie ta melodia, niech podnosi nas na duchu. Warto być dobrym człowiekiem, dobro zawsze popłaca w życiu.